Baśnie i legendy polskie. Lajkonik. W Krakowie co roku w okolicach Bożego Ciała odbywa się pochód Lajkonika. Jest to ludowa zabawa polegająca na przemierzeniu szlaku z dzielnicy Zwierzyniec na rynek główny. Lajkonik to brodaty jeździec ubrany w orientalne szaty, poruszając się na drewnianym koniu. W pochodzie uczestniczą też przebierańcy, krakowscy, flisacy i Tatarzy. Dawniej flisacy zajmowali się spławianiem drewna na Wiśle i to właśnie oni brali udział w wydarzeniu, które upamiętnia zabawa zwana Pochodem Lajkonika. A było to tak. Dawno, dawno temu, nocą, kiedy mieszkańcy miasta jeszcze spali, flisacy wracali ze swojej codziennej wyprawy. Nagle w okolicach zwierzę... Zwierzyńca, który był wtedy małą wioską, a dopiero potem stał się dzielnicą Krakowa, zauważyli obóz nieprzyjaciela. Okazało się, że to byli Tatarzy, którzy chcieli napaść na miasto. Dzielni flisacy zaatakowali obóz i odnieśli wielkie zwycięstwo nad wrogiem. Potem ruszyli w stronę miasta w tatarskich strojach. A w Krakowie właśnie świętowano Boże Ciało. Po rynku głównym spacerowali krakowianie, obawiając się smak- objadając się smakołykami kupionymi na straganach. I nagle w samym środku tłumu wpadł wódz tatarski na koniu, a za nim jego wojownicy. Na mieszkańców Krakowa padł, padł blady strach. Rozpierzchli się ze, się ze wszystkich stron. Ale wtedy wódz zeskoczył z konia i zdjął tatarską czapkę i płaszcz. Krakowianie rozpoznali w nim flisaka przebranego za Tatara. Z ciekawością cisnęli się wokół niego, a on opowiadał im, jak to pokonali nieprzyjaciół pod Zwierzyńcem, a potem ruszyli do Krakowa na ich koniach i w ich przebraniach. Na rynku głównym zapanowała radość. Wszyscy wiwatowali na cześć dzielnych flisaków, aż burmistrz wyszedł z ratusza, by sprawdzić, skąd te hałasy. Gdy dowiedział się, co się stało, ogłosił, że od tej pory co roku tę samą trasę przebędzie pochód Lajkonika. I zwyczaj ten pozostał do dziś, ciesząc się mieszkańców Krakowa i przyjezdnych. Koniec.